Hello, hi, hej, tu Ada, witaj na zday kropka p l. Słuchajcie, dzisiaj porozmawiamy sobie o gramatyce. Today we are going to discuss the tenses past simple and past continuous. Czasy past simple i past continuous, słuchajcie, czyli przeszły, prosty, dokonany, a taki niedokonany, ciągnący się w czasie, że tak powiem. I tak, słuchajcie, gdy chcemy powiedzieć o czymś w formie niedokonanej, to co przed chwilą powiedziałam, i ciągłej, czyli tak jak tu robiłam, słuchajcie, brałam, e, kupowałam, dostawałam, czytałam przez dwie godziny wczoraj, tak, długo i tak dalej, używamy czasu past continuous. Past continuous. A w sytuacjach, gdy po polsku chcemy powiedzieć o dokonanej czynności, kiedy coś zrobiłam, wzięłam, kupiłam, dostałam, używamy czasu past simple, tak? Prosty, słuchajcie, dokonany, e, zakończona czynność, amen, tak? I teraz tak, czas past continuous, troszeczkę o nim więcej, więc tak, słuchajcie, czas past continuous tworzy się tak, że, doda, że robimy e, was albo were, czyli to be w odpowiedniej formie, czyli pierwsza i trzecia osoba, I, he, she, it, tak jak tutaj jest, słuchajcie, I, he, she, it, jest was, tak? Was. A do wszystkich innych, czyli ja byłam, on był, ona była i to było, tak? A do wszystkich innych, czyli we, you, they, jest were, tak? Oni, my, wy byliśmy, tak? I teraz trzeba pamiętać o czasowniku z końcówką ing, ing, zawsze. Czyli ja byłam czytająca przez trzy godziny wczoraj. I was reading a book for three hours yesterday. Przeczenia łopatologicznie robimy wasn't cooking albo weren't cooking, tak? Czyli jest to to be, was lub were, not plus czasownik z ing. I teraz dalej, słuchajcie, jeśli chodzi o pytania. Pytania robimy tak, że przestawiamy to nasze to be, czyli to was, na początek wrzucamy, jak w present continuous. Czyli was she cooking albo were we cooking i tak dalej. Odpowiedzi krótkie: yes, I was, no, you weren't, e, na przykład, nie wiem, no, they weren't i tak dalej, tak? Czyli zaprzeczamy tym to be, tak? Czyli to be, was lub were plus czasownik z ing. A teraz czas past simple, dokonany. Zrobiłam, poszłam, wykonałam i tak dalej. Słuchajcie, wszystkie osoby we wszystkich zdaniach oznajmujących, oznajmujących, to znaczy taki, że poszłam, zrobiłam, e, widziałam, e, ugotowałam i tak dalej, dodajemy w drugiej formie, druga forma czasownika. W czasownikach regularnych dodajemy końcówkę ed.
W czasownikach nieregularnych trzeba ich się obryć na blachę, obkuć na pamięć drugą tabeleczkę do past simple irregular verbs, czasowniki nieregularne. Można to robić partiami, słuchajcie, ich nie jest aż tak dużo, jakby się wydawało, ale trzeba to znać. Przeczenia. Jeśli chodzi o past simple, operatorem czasu, czyli tak jak w tamtym było was i were plus ing, tutaj jest did. Słówko did. I teraz tak, przeczenia tworzymy i pytania przez did albo didn't, tak? Czyli I didn't cook, ja nie gotowałam. Jeśli chodzi o te pytania, to właśnie Wam tutaj wrzuciłam, bo pytania zadajemy po prostu did, I albo she i tak dalej, cook. Czyli w przeczeniach i w pytaniach jest pierwsza forma czasownika. Jeżeli mamy did, to, to, to d z tego cooked, słuchajcie, przelatuje do did, tak? Czyli did you go? Did you see? I tak dalej. Czyli jak mamy did, nie martwimy się w ogóle o drugą formę czasownika. O drugą się martwimy tylko w zdaniu oznajmującym. Tak? Krótkie odpowiedzi yes, I did, yes, he did, albo przeczące no, she didn't, yes, she did, no, we didn't i tak dalej. Pisownia, słuchajcie, musimy pamiętać, że tak, jak mamy na przykład czasownik walk, tak? No to dodajemy sobie ed, walked. Banał, nic prostszego, ok. Ed, dodajemy tylko ed. Dance, danced. Jeżeli się kończy, tutaj już nie jest tak prosto, bo patrzcie, jeżeli się kończy na e, musimy dodać d tylko, tak? Bo nie dublujemy e, nie piszemy dance, e, e, d, tylko danced. Travel. Jak mamy zakończone na l, to też ups, ząg, uwaga, bear in mind, dublujemy l, czyli L, L, E, D, traveled, tak? Dużo osób o tym zapomina. A to jest naprawdę bardzo ważne w pisowni, wiecie co, bo was mogą e, od razu e, tam schakować za błąd, kurczę, spelling, nie? E, że nie ma dwóch L. Tidy. Słuchajcie, tidy. Jak mamy Y na końcu, Y, to od razu mamy alert. O kurde, coś jest nie tak w pisowni. W past simple zamieniamy to na I, I, E, D, tak? A jeszcze tu wam nie zaznaczyłam. I, E, D, czyli tidy, tidied. I, E, D. Y zamieniamy na I, tak? Posprzątałam, tak? Play, no to jest to samo. By się wydawało. A teraz tak, mamy tidy, a mamy play. W play dodajemy już tylko ed, bo to jest wyjątek. Ale wszędzie, gdzie mamy Y, słuchajcie, oprócz play, w większości, tak? No to piszemy I, E, D. Play, wyjątek. Tak sobie to zapamiętajcie, słuchajcie. No i teraz. Teraz dalej. Mamy examples, przykłady. Czyli pierwsze, totalnie dokonany, tak? Poszłam do szkoły. I went to school. To jest akurat od go, słuchajcie, forma e, nieregularna went, tak? Ale Szłam do szkoły aż trzy godziny, to jest I was going to school for two hours. Czyli podaję określony czas, jak mi się to dłużyło, że aż przez dwie godziny, tak? Potem kupiłam ciekawą książkę. I bought an interesting book. Kupiłam, zakończona czynność, koniec. Ale kupowałam ciekawą książkę, kiedy zadzwonił telefon. Czyli jest ta zależność. Robiłam coś ciągle i coś się wydarzyło, tak? Czyli I was buying an interesting book when my telephone rang, tak? Czyli czynność ciągła jest past continuous, przerwana przez e, jedną w przeszłości, past simple, tak? Moja siostra nie zagrała wczoraj na pianinie. My sister didn't play the piano yesterday. Czyli did not, didn't, tak? Jest czas past simple. Nie zagrała, nie było, że nie grała. Ale moja siostra tańczyła i śpiewała. My sister was dancing and singing yesterday. No i teraz słuchajcie, mamy ćwiczonko. Trzeba wybrać past simple or past continuous. I tak, pierwsze zdanie. Anne bought albo was buying a new ball last week. I teraz tak, Ania kupiła czy kupowała nową piłkę w zeszłym tygodniu? No kupiła, tak? To jest dokonane. Czyli co musi być? Musi być, słuchajcie, bought, tak? Anne bought a new ball last week. Potem, today at six A M my son i teraz still slept czy was still sleeping? Słuchajcie, jak mamy still wciąż, to w większości jest past continuous. To trzeba sobie zapamiętać. Czyli dzisiaj o szóstej rano mój syn nadal spał. Kto by nie spał. Więc jeżeli to jest czynność jeszcze rozwlekła, on nie zaspał, tylko nadal spał, czyli was still sleeping. Tak? Past continuous. Potem trójeczka. When we arrived, i teraz albo were arriving, our parents watched, albo were watching a film. Czyli kiedy przyjechaliśmy, nasi rodzice oglądali film. Czyli to była czynność ciągła. Oni oglądali, a my im tak jakby rzekomo przerwaliśmy tą czynność, przyjeżdżając, tak? Czyli kiedy przyjechaliśmy, musi być past simple, tak? Arrived, our parents were watching, were watching a film, tak? Czyli czynność ciągła. Czwóreczka. The train to Oxford departed albo was departing twenty-five minutes ago. Czyli e, pociąg odjechał do Oksfordu dwadzieścia pięć minut temu. Słuchajcie, jeżeli mamy słowo kluczowe ago, ago, to od razu walimy past simple. Od razu. Jak jest yesterday, ago i tak dalej, to są, to są wyrażenia e, czasu wy, wybitnie specyficzne dla past simple. Czyli musi być departed, tak? Odjechał. Poza tym on nie odjeżdżał, nie? Tylko odjechał. pięć. He didn't use albo wasn't using, using the computer between five and three o'clock. I tak. On nie używał tego komputera, czyli jakaś czynność ciągła, bo jest podane, że pomiędzy trzecią a piątą, tak?
Czyli musi być past continuous. Nie było, że nie użył raz, jednorazowo, tak? Tylko to była czynność rozwlekła, czyli wiemy już, że wasn't using musi być. And the last example, number six. It rained albo was raining heavily when the car crashed albo was crashing. Czyli padało, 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 słuchajcie, ulewa była mega, kiedy się roz, rozwalił samochód, tak? Czyli to, że on się rozbił, to jest czynność jednorazowa, czyli musi być crashed, tak? Ale it was raining, tak? Padało, it was raining, padało, padało, padało i ten samochód, coś mu się stało. Na przykład, słuchajcie, I was observing the bird when I saw my sister, czyli obserwowałam długo ptaki, tak? Kiedy zobaczyłam siostrę. No mam nadzieję, że Wam pomogłam, słuchajcie. E, najważniejsze z tego to jest to, żebyście zapamiętali, że past simple jest do dokonanych czynności, i, e, może być też jednorazowych, kiedy mamy ago, yesterday, określony czas w przeszłości, tak? A past continuous, kiedy mamy na przykład ramy czasowe, kiedy coś robiliśmy, ale czynność ciągła, tak? Także powodzenia w nauce drugiej formy czasowników nieregularnych do past simple. Słuchajcie, dacie radę. Bye!